Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć hotspot na telefonie NUBIA Neo 3. Na początku przechodzimy sobie do ustawień. Gdy już to zrobimy, wybieramy opcję sieć komórkowa. Tutaj wybieramy opcję hotspotu i udostępniania i na samej górze mamy hotspot, który możemy od razu sobie włączyć lub wyłączyć. Możemy też nacisnąć sobie na nazwę, czyli na hotspot Wi-Fi i tutaj będziemy tak samo mogli włączyć lub wyłączyć nasz hotspot. Dodatkowo będziemy mogli go skonfigurować, na przykład zmienić jego hasło czy też nazwę lub zarządzać urządzeniami, które są podpięte, czy też zobaczyć więcej ustawień. Kiedy włączymy sobie też hotspot, będziemy mogli go udostępnić za pomocą kodu QR. W ten sposób. Teraz po zeskanowaniu kodu innym urządzeniem on połączy się z naszym hotspotem. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!